Cześć kochani, z tej strony Agnieszka. Witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam z naszej ziemi obiecanej. Jesteśmy w naszym domu tym razem, a nie w ogrodzie, mimo tego, że jest piękna pogoda na zewnątrz, a mamy drugą połowę października. Jednak są takie tematy, które myślę, że lepiej potraktować w czterech ścianach, a nie na świeżym powietrzu. O czym będzie dzisiejszy odcinek? O pewnych elementach dekoracyjnych, o pewnych elementach zastawy też stołowej, które przez dziesiątki lat były znane naszym mamom i babciom, a w pewnym momencie około lat 2000 popadły w niełaskę. Dzisiaj jednak myślę, że wracają na salony w swojej chwale, bo są pięknym dodatkiem i nadają takiego sztampowego efektu w naszych wnętrzach. Więc będziemy dzisiaj rozmawiać o kryształach i o szkle dekoracyjnym. Jeżeli nie przepadacie za kryształami, mimo wszystko zachęcam Was, zostańcie, a jeżeli lubicie, to oczywiście jak najbardziej będzie to odcinek dla Was. Kubki w dłonie z herbatą i z kawą i zaczynamy. Zapraszam. Myślę, że w większości polskich domów kryształy w latach 40., 50., 60., w czasach komunizmu były jednym z nielicznych elementów ozdobnych naszych wnętrz i przez to może w pewnym momencie straciły tą swoją wartość estetyczną, bo byliśmy zmęczeni, czy rodzice nasi byli zmęczeni epoką i czasami, z którymi się łączyły, ale no, ja nie pamiętam czasów komunistycznych. Byłam malutka, kiedy kończył się ta epoka i dzisiaj lubię bardzo mieć te elementy w domu. Szczególnie jeżeli mamy zrobić bardziej wykwintny obiad, to może być proste danie, ale chcemy je podać w taki piękny sposób, to talerze, zastawa nawet z sieciówki, ale do nich kryształowe kieliszki, to już zmienia charakter takiego obiadu i powoduje, że czujemy się jak w jakimś luksusowym hotelu, w luksusowej restauracji takiego hotelu. Poza tym mam pewien też sentyment do niektórych z tych naczyń. To są takie małe paterki, takie małe naczynia, które zawsze były u nas na różnych imprezach rodzinnych. I kiedy rozpoczynał się sezon jesienno-zimowy, a mój tata ma na imię Andrzej, tak więc końcówka października rozpoczynała ten sezon, potem listopad i grudzień, to wszystkie imprezy takie rodzinne były udekorowane takimi naczyniami. I tutaj lądowały śledziki, ogóreczki małosolne, czy korniszonki, czy jakieś inne smakołyki.
Lub na przykład szyneczka jakaś, jeżeli była oczywiście dostępna, to na takich paterach lądowała. I stąd właśnie taki mój, myślę, że zdrowy sentyment do tego. Ja lubię je umieścić gdzieś na stole u nas w domu, jeżeli chcę zrobić jakąś bardziej elegancką kolację na przykład. Ale zastawa stołowa to nie wszystko oczywiście, chociaż mamy tutaj taką misę, takie naczynie, które często mogłoby być stosowane na przykład na cukierki. U nas w domu oczywiście jak cukierki jak najbardziej tak, ale również w sezonie jesiennym czy zimowym lądują tutaj lampeczki dekoracyjne, takie na baterie. I przez to, że mamy kryształ, że mamy to załamanie tutaj światła, ono pięknie pracuje i pięknie błyszczy, szczególnie już w takich momentach dnia, kiedy już jest ciemno, po prostu wieczorem. Innym elementem, który bardzo mi się podoba, taką dekoracją, to jest świeca. Oczywiście świec mamy sporo w domu i są zazwyczaj te najprostsze, na przykład kremowe, ale mam też taką świecę, którą kupiłam podczas wakacji w tym pięknym szkle z tą cudowną kopułą. W ogóle fenomenalnie pachnie, bo stąd już czuję ten zapach, taki waniliowy. Zatopione do tego kwiaty. To jest świeca sojowa, tak więc zdrowsza niżeli takie zwykłe, tradycyjne. Przecudnie pachnie. I ja do tej pory, mimo tego, że ta świeca już ma 1,5 roku, ja jeszcze jej nie odpaliłam, chociaż bardzo dużo spalamy świec w tym jesiennym sezonie i zimowym, ale ta z racji tej swojej elegancji, ona jest po prostu dekoracją i chyba na razie jeszcze jej nie zapalę. Innym elementem, który stosują na przykład drogerie, jest to, że jakieś balsamy, jakieś mydła w płynie, które mogły być sprzedawane w plastiku, to w sezonie zimowym przed świętami są nam serwowane w pięknych szkłach. Oczywiście to trochę więcej kosztuje, a czasami nawet więcej niż trochę, ale jako prezent świetnie się sprawdza, bo jest taką cudną dekoracją. I tu mam taki przykład. Dostaliśmy taki płyn do kąpieli, do tego oczywiście taka jakaś dekoracja i tego chyba nie odkręcę teraz. Zamykanie, tak, tutaj tego naczynia jest takim pięknym, rzeźbionym szkłem. Więc to sobie stoi jako dekoracja w łazience i prawdopodobnie kiedyś do wanny trafi, ale póki co to mydełko jest tak zachowane jako właśnie taka dekoracja u nas w domu. Flakon na płyn do kąpieli to nie jedyne naczynie, szklane naczynie w naszej łazience. Nowe życie dostała również cukiernica. Ta u nas służy jako naczynie na patyczki do uszu. Bardzo prozaiczny element i ważny chyba dla każdego z nas. Innym szklanym naczyniem, którego używam również w łazience i jest bardzo dekoracyjne, to to właśnie naczynie na płatki kosmetyczne. Dodatkowa malutka wstążka i mamy piękny efekt.
Z takich ciekawych moich historii dotyczących kryształów to 3 lata temu byliśmy na wakacjach na Dolnym Śląsku i trafiliśmy do huty szkła Julia. Przeszliśmy przez cały proces produkcyjny, to było w ogóle bardzo ciekawe doświadczenie. I na końcu naszej wycieczki pan, który nas oprowadzał, stanął przy takim zestawie karawki, szklanek, kieliszków i misy zdobionych wzorem kwitnącego drzewa czy kwitnących kwiatów migdału w kolorze niebieskim. I zadał nam pytanie wszystkim, którzy tam byliśmy na tej wycieczce, czy może wiemy, skąd ten wzór. Nikt z nas nie wiedział. Okazało się, że Huta Julia produkuje ten zestaw na potrzeby Muzeum Vincenta van Gogha w Amsterdamie, wzorując się obrazem właśnie kwitnące drzewo czy kwitnące kwiaty migdału. Oczywiście potem sprawdziłam dokładnie, jak ten obraz wygląda. Ja bardzo lubię pracę Vincenta van Gogha, ale to nie był mój ulubiony obraz akurat. I tu by się mogła skończyć ta historia, gdyby nie fakt, że podczas tych samych wakacji pojechałam w odwiedziny do mojej siostry, która mieszka w Holandii, i rozmawiałam właśnie o tym, że byłam w tej hucie, że byliśmy razem z Dawidem w tej hucie. Bardzo ciekawe doświadczenie i że właśnie polska huta tworzy taki zestaw na potrzeby sklepu przy Muzeum Vincenta van Gogha w Amsterdamie. I mój szwagier zrobił mi niespodziankę, zabukował dla mnie i dla mojej siostrzenicy bilet do tego muzeum i już na drugi dzień tam byłyśmy. Bardzo fajne doświadczenie, fenomenalne zresztą oglądać zdjęcie swojego ulubionego malarza na żywo, oryginały. Między innymi właśnie oglądałam wtedy po raz pierwszy ten obraz kwitnących kwiatów migdału. I później, kiedy już wyszłyśmy z muzeum, tam jest jeszcze sklep oczywiście, jak zazwyczaj w takich miejscach, kupiłyśmy jakieś drobiazgi, na co miałyśmy budżet, ale była tam między innymi ta karawka i cały ten zestaw. Pięknie podświetlony, pięknie wyglądający i w dość wysokiej cenie. Dzisiaj można nawet ten zestaw kupić tam oczywiście na miejscu, ale można też na stronie muzeum, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam do sprawdzenia. Bardzo ciekawe doświadczenie, w ogóle bardzo fajna taka możliwość naszych tutaj przedsiębiorców, że produkują coś, co potem trafia na zachodni rynek i trafia właśnie do sklepu przy muzeum. Tutaj w tym przypadku Vincenta van Gogha.
A oto jeszcze kilka innych zastosowań dla kryształów czy szkieł dekoracyjnych w naszym domu.
Ciekawi mnie, czy ten temat, temat kryształów, trafił w Wasze gusta. Domyślam się, że niektórzy z Was nadal jednak nie mają do nich sentymentu. Ale jeżeli chcecie się wypowiedzieć, to oczywiście czekam na Wasze komentarze. Czekam również na komentarze tych, którzy kryształy kochają lub przynajmniej lubią. Dajcie znać. Oczywiście dziękuję Wam, nowi subskrybenci, że jesteście razem z nami. Musicie wiedzieć, że nasz kanał ogląda się zawsze z kubkiem herbaty lub kawy, bo to ma być dla Was moment przyjemności w ciągu tego zapracowanego dnia. Do zobaczenia już niebawem. Pozdrawiam Was ja i Dawid. Do zobaczenia.